Byłeś wielokrotnie. Dziewięć miesięcy temu Amadeusz Ferrari Roślik publicznie oskarżył mnie o gwałt na nieletniej, nie dając przy tym żadnych dowodów. Do tej pory unika odpowiedzialności za swoje czyny. A to przez ciebie, przez twoje oszczerstwa ucierpiała moja cała rodzina. Pisali o mnie w gazecie, cytując twoje wypowiedzi. A ty, chełpiąc się w tych całych zasięgach, ukrywałeś się. Ukrywałeś się, powiedziałeś, jaka jest prawda. Byłeś wielokrotnie wzywany do sądu. Tylko za każdym razem próba doręczenia ci korespondencji kończyła się na tym, że Amadeusza Ferrariego nie było i nie miał kto odebrać listu. Wyparował. Po prostu człowiek widmo. Jednak całe szczęście, mój największy problem, czyli twój aktualny adres zamieszkania, nie jest już żadną zagadką. Nie jest już tajemnicą. W końcu cię znaleźli. I w końcu wysłali ci list. Mam nadzieję, że go dobrze przeczytałeś, bo za niedługo widzimy się w sądzie.